Przyjechała do nas taka bateria z Forda Mondeo albo Fusion, e, Li-on na doładowanie. <laughs> W takim stanie jest, ja nie wiem, czy ona gdzieś stała, czy po powodzi auto jest, także teraz ją wyczyszczę i będziemy otwierać. Zdrowa.
О, привет! О, привет! Я tylko сейчас, сука, дам.
Ciężkie kurwisko.
Ёбаный, блядь, нахуй, блядь, ёбаный пидорас, блядь.
Ta bateryjka się ładuje. Te plus minus. E, no tutaj są takie naklejeczki. zero przecinek siedem kilowatów, sto czterdzieści sześć woltów, czyli w przeliczeniu cztery przecinek dziewięćdziesiąt osiem amperogodziny pojemność. Dwa takie bloki łączone blaszką. Każdy ma po trzydzieści siedem pojedynczych ogniw litowo-jonowych, w sumie siedemdziesiąt cztery ogniwa. E, tutaj fajnie, że tą baterie właśnie są przyklejone na takiej, mm, na takim żelu albo ta pasta termoprzewodząca. Główny B M S sterujący baterią, e, bilancery, e, czujniki napięcia, czujniki temperatury, zespół przekaźników, plus minus. Także tak to wygląda. Fajna bateryjka, Fordzik. E, także jeżeli macie autko hybrydowe lub elektryczne, piszcie do nas. Dzięki.